Kapitałem współczesnych firm są informacje. Pytanie, jak chronić je przed utratą w sposób pewny i bez wysiłku. A to całkiem realne zagrożenie. Utratę danych może spowodować zarówno błąd ludzki, jak i celowy atak. Czy kopia zapasowa nadal wymaga dedykowanego systemu, plus ekspertów do jego instalowania i utrzymania, który i tak może ulec awarii albo po prostu być źle skonfigurowany? Pożegnajmy te czasy, przechodząc w świat cloud computingu. Chmura obliczeniowa to nie tylko miejsce, gdzie uruchomimy aplikacje. Tu skorzystamy też z wbudowanego backupu. To usługa operatorska doglądana przez specjalistów, a więc pewność działania nie wymagająca wyspecjalizowanych kompetencji. Codziennie wykonuje automatyczne kopie zapasowe całych dysków, czyli bez miejsca na pomyłkę i dodatkowych zadań operacyjnych. Ale w każdej chwili można też uruchomić kopię ręcznie i zyskać pewność w krytycznych operacjach, jak na przykład aktualizację. Wbudowany backup oferuje różne polityki retencji, pozwalając dostosować czas przechowywania danych do Twoich potrzeb. I wreszcie przywracanie danych w postaci całej maszyny wirtualnej lub poszczególnych plików, czyli łatwe odtworzenie tego, co jest potrzebne. Pokazane przykłady pochodzą z naszej chmury Integrated Computing Standard. Backup wbudowany w chmurę pozwoli Ci robić pewne, zawsze i szybko dostępne kopie zapasowe, automatyzując ich obsługę, a zadania operacyjne ograniczając do minimum.